Jak sprawić, aby to klient chciał od ciebie kupić, a nie żebyś ty jako właściciel firmy musiał gonić za tym klientem? Chciałbym omówić dzisiaj model sprzedaży, który pokazuje, że nawet dziewięćdziesięciokrotnie możemy zwiększyć naszą sprzedaż i poprawić dzięki temu nasze wyniki. Z tej strony Paweł Soczewski z R S F. A zanim przejdziemy do mojego komputera i do przedmiotu tego filmu, to chciałbym zaprosić Was do naszego kursu niezbędnika Buduj Zyski, który zbudowaliśmy razem z Anią, bazując na naszym doświadczeniu i wieloletniej współpracy z firmami budowlano-usługowymi, a tylko w dwa tysiące dwudziestym czwartym pomogliśmy ponad pięćdziesięciu firmom rozwinąć się, docierać do lepszych klientów i stworzyliśmy ponad trzy godziny materiału wideo, gdzie pokazujemy, jak rozwinąć swoją firmę, jak docierać do lepszych klientów, jak stworzyć fajne podstawy w swojej firmie, aby nie mieć pustych okresów, pustych przelotów, żeby nie musieć zrzucać na to, że jest kryzys albo jest ciężko, żeby wziąć sprawy w swoje ręce i stworzyć taką firmę, jaką marzyliśmy na początku, jaką chcemy stworzyć. Także link do naszego kursu jest w opisie. Zapraszam Cię. Tak naprawdę są dwa wyjścia. Albo sprawdzisz nasz ku-, nasz kurs i rozwiniesz swoją firmę, albo jeśli Ci się nie spodoba, no to możesz do nas napisać, zwrócimy Ci kwotę. Tak naprawdę w jednym i drugim rozwiązaniu nic nie tracisz. A tymczasem zapraszam Cię do mojego komputera. Jak zwiększyć szanse na sprzedaż nawet dziewięćdziesięciokrotnie? W świecie sprzedaży jest taki model, który pokazuje, jak nawet dziewięćdziesięciokrotnie można zwiększyć sprzedaż swoich usług. Nazywa się dziewięćdziesiąt iks. Dzisiaj chciałbym go wykorzystać i pokazać, jak zwiększyć te wszystkie swoje możliwości i pokazać, żeby to klient tak naprawdę walczył o nas, a, a nie w drugą stronę. Na początku musimy zastanowić się, dlaczego nasz klient nie chce kupować tak skłonnie, jakbyśmy tego chcieli, nie chce robić tego wszystkiego, co chcemy, aby robił i musimy się tak naprawdę my dziewięćdziesięciokrotnie bardziej starać, e, i podpisać umowę. A wyobraźmy sobie taką sytuację, że twój klient jest dziewięćdziesiąt razy bardziej skłonny podpisać z tobą umowę na przykład na wykonanie schodów i tutaj w tym filmie wziąłem przykład firmy produkującej schody, e, z racji, że, że to jest też firma, e, którym R S F najczęściej pomagamy, więc fajnie wziąć coś, co mamy też największe doświadczenie i mówiąc tutaj z praktyki, jak zwykle ten film ma na celu pokazać konkretne rzeczy, które stosujemy my sami w R S F i przede wszystkim u naszych partnerów biznesowych, z którymi działamy i to są rzeczy, mm, które, które działają, które funkcjonują, więc mm, oprócz tego, że mówimy o modelu dziewięćdziesiąt iks, to jest model dziewięćdziesiąt iks, który rzeczywiście działa w praktyce i, i może przynieść takie rezultaty, o których tutaj będziemy mówić. I teraz tak, co dokładnie musi zrobić klient, żebyśmy to nie my musieli za nim gonić, a żeby to on gonił za tobą. Odpowiedzią są punkty aktywacji i tutaj prawdopodobnie możemy sobie nazwać to różnie. Zostawmy przy takiej nomenklaturze, czyli te punkty aktywacji to będą konkretne, konkretne kroki, konkretny zestaw czynności, które klient zrobi samodzielnie, zanim jeszcze się z tobą skontaktuje. Jak możemy sobie wyobrażać, jeśli takie kroki zrobi, wykona, no to ten nasz pierwszy kontakt będzie startował w całkiem innej pozycji i już wtedy ta osoba będzie o wiele bardziej przekonana, żeby z nami zacząć współpracować, a przede wszystkim rozmawiać inaczej niż z osobą, o której wie tylko tyle, że tak się nazywa, często nawet nie wie, jak dana firma się nazywa i dlaczego do niego dzwonimy. Dlatego dzisiaj chciałbym pokazać, jak stworzyć te punkty aktywacji, jak ulepszyć tą naszą szansę sprzedaży, abyśmy regularnie zdobywali klientów, którzy już są gotowi podpisać z tobą umowę. Ktoś mógłby powiedzieć, że to są punkty aktywacji, ktoś mógłby powiedzieć, że to jest ten cały mityczny marketing, czyli to wszystko, co musimy zrobić, aby ci klienci do nas przyszli i rzeczywiście byli gotowi i zostali ogrzani, można, można też tak to określić, aby właśnie tylko, aby móc właśnie podpisać umowę z takimi osobami. Dobrze, a więc czym są takie punkty aktywacji w branży schodowej? Czym są te poszczególne klocki, które musimy dobudować do naszego marketingu, aby ta osoba jeszcze łatwiej mogła podjąć decyzję zakupową? Myślę, że warto tutaj to porównać do tego, że tak naprawdę tymi naszymi punktami aktywacyjnymi powinniśmy rozwiewać wszystkie potencjalne obiekcje, jakie może mieć nasz potencjalny klient i zanim on jeszcze zada nam pytania albo będzie się chciał coś dowiedzieć, to teoretycznie my powinniśmy dać mu takie materiały, które rozwieją te wszystkie wątpliwości, pytania, które może mieć i, i zanim w ogóle będzie miał okazję zadać te pytania, już pewne rzeczy zostaną albo nawet wszystkie zostaną wytłumaczone. Pokusiłem się tutaj o takie porównanie, że wyobraźmy sobie, że te punkty aktywacyjne to są kamienie na rzece, klient stoi na jednym brzegu, a podpisanie umowy na schody jest na drugim. Każdy punkt aktywacji to jeden kamień, po którym klient przechodzi na drugą stronę coraz bliżej twojej firmy. Czyli możemy to sobie porównać z tymi obiekcjami, które będą u klienta i my będziemy wrzucać kolejny ten kamień, który będzie rozwiewał wątpliwości i zbliżał go do nas, aby podpisać umowę, w tym przypadku na nasze schody. Jakie mogą być przykładowe punkty aktywacji? I tutaj będzie wiele różnych możliwości. Wypisałem pięć takich, które zawsze działają, które myślę, że zawsze się sprawdzą. Prawdopodobnie dzisiejsze możliwości marketingowe i sztuczna inteligencja, która pomaga nam praktycznie już teraz we wszystkim, daje tutaj wiele innych możliwości, ale weźmy na przykład to, czyli klient zobaczył twoje realizacje schodów na Instagramie lub Facebooku. Najważniejsza, najlepsza rzecz, powtarzam praktycznie w każdym filmie, który tutaj dla Was tworzymy, że pokazywanie realizacji, pokazywanie tej pracy na Facebooku, na Instagramie to jest najlepsza rzecz, jaką możemy zrobić i najlepszy zasób, jaki tworzymy, bo musimy pamiętać, że, że ci klienci mogą cały czas to oglądać i właśnie kiedy się decydują, czy chcą z nami porozmawiać albo zobaczą nasze działania różnego rodzaju marketingowe, to będą zawsze zerkać na tego Instagrama, Facebooka w mniejszym lub większym stopniu. Także to jest najważniejszy punkt aktywacji, to zawsze powinno być i mam nadzieję, że, że też to stosujesz. Klient pobrał krótki P D F, dokument czy cokolwiek sobie przygotujemy, czyli na przykład jak wybrać idealne schody do twojego domu, albo pięć rzeczy, które musisz wiedzieć, zanim wybudujesz schody w swoim domu. Znowu tutaj mamy tyle możliwości, żeby stworzyć taki dokument. To nie musi być krótki dokument, to może być dłuższy dokument i tutaj wiele osób może się wzdrygnąć, może powiedzieć, że no przecież takie darmowe dokumenty nie dają żadnej wartości, one wszyscy, wszyscy je rozdają i nikt dzisiaj tego nie czyta. Okej, jeśli to zrobimy tak jak wszyscy i zrobimy taki materiał, który ChatGPT wygeneruje nam w kilka, w kilka sekund, w kilka minut, no to jasne, że się nie wyróżnimy, ale jeśli popracujemy z tym czatem, damy mu konkretne instrukcje, pokażemy, co chcemy zrobić, damy wartość, a przede wszystkim zastanowimy się, czy równie dobrze taki materiał, czy to będzie P D F, czy inna forma, który będziemy rozdawać za darmo i będzie tym punktem aktywacji. I jeśli byśmy sobie powiedzieli i się zapytali na przykład mm, naszej drugiej połówki, czy kogoś znajomego, słuchaj, czy mógłbyś, czy zapłaciłbyś w ogóle za taki dokument? Jeśli ktoś uzna, że tak, że chciałby zapłacić, bo tam jest tyle wartości, to znaczy, że to jest dobry punkt aktywacji. I tutaj mam na myśli taki lead magnet, taki materiał, który ogrzewa i edukuje przede wszystkim naszych klientów, który równie dobrze moglibyśmy sprzedawać. I jeśli stworzymy taki materiał, to to będzie świetny punkt aktywacji, bo na dany temat, o którym będziemy mówić, to prawdopodobnie będziemy w stanie rozwiać wiele wątpliwości i to jest nadal najlepszy sposób, aby rozgrzewać naszych klientów, żeby przybliżać i tworzyć ten most, żeby przeszedł przez tą rzekę do nas. I, i musimy tylko pamiętać, że to musi być wartościowe, to nie może być coś stworzone na odwal się, tylko to ma być świetny dokument, który równie dobrze moglibyśmy sprzedawać. Klient obejrzał wideo z opiniami klientów, którzy już zrobili schody u ciebie. I tutaj mogą być wideo opinie, mogą być zwykłe opinie. Dlatego to też są tak ważne rzeczy, o których sobie cały czas mówimy.
Jak ktoś oglądał, jak oglądacie, oglądasz moje filmy, to czym się tutaj dzielimy na R S F, to wiesz, że te rzeczy się powtarzają i one znowu robią te zasoby, znowu budują tą całość. Czyli masz opinię, masz wideo opinie, które jeszcze lepiej działają, to ludzie na to zwracają uwagi i to jest punkt aktywacji, bo ktoś czyta o twojej firmie, o, o, o czym już z kimś współpracowałeś, to tylko będzie działać na twoją korzyść i będzie tym kolejnym punktem aktywacji, który będzie działał w tym modelu dziewięćdziesiąt iks i teoretycznie zwiększał jakość sprzedaży o dziewięćdziesiąt razy. Klient zapoznał się z przykładową wyceną schodą, schodów dostępną na twojej stronie. Możemy się tutaj pokusić o jakiś krótki formularz do wycen. Możliwe, że już wysłaliśmy taki formularz do wycen, bo ktoś się zapisał na darmową konsultację i na darmową wycenę, czyli tutaj ta wycena będzie już tym punktem stycznym, będzie tym punktem aktywacji. Lub klient skorzystał z darmowej piętnastominutowej konsultacji telefonicznej lub wideo rozmowy. I to będzie kolejny punkt aktywacji, gdzie ktoś nas pozna, będzie mieli szansę pokazać siebie, pokazać siebie jako ekspertów i budować właśnie to, że my przeprowadzimy i damy te kamienie, aby klient będzie mógł, będzie mógł spokojnie przejść przez tą rzekę do nas. To jest tylko pięć przykładów i każdy z tych kroków zwiększa gotowość klienta do podpisania umowy wielokrotnie. Dlatego też my zawsze w naszej współpracy, kiedy wchodzimy do, do naszych partnerów i, i zastanawiamy się, jak wygląda ten proces sprzedażowy, co możemy jeszcze poprawić, to też często się zastanawiamy i szukamy tutaj możliwości, jak stworzyć sobie tych więcej punktów aktywacyjnych. I dlatego tak niezwykle ważne jest, żeby się kontaktować, żeby dać wypowiedzieć się naszym klientom. To są rzeczy, których wiele firm w ogóle nie robi, których wiele nie stosuje, więc jeśli damy te możliwości aktywacyjne, jeśli przeprowadzimy proces sprzedażowy, że załóżmy, że pojawia się u nas nowy klient, mamy pierwszą rozmowę, to już jest pierwszy punkt aktywacyjny, potem wysyłamy krótką, wstępną wycenę, to mamy drugi punkt aktywacyjny, potem dzwonimy do niego, umawiamy się na rozmowę, aby porozmawiać o tej wycenie, to już jest trzeci punkt aktywacyjny. Oprócz tego taka osoba poczyta o naszych opiniach, poprzegląda nasze rzeczy na mediach społecznościowych i to buduje już fajną całość. Jeśli jeszcze w międzyczasie gdzieś mu podeślemy jakiś darmowy materiał, który będzie jakimś poradnikiem, będzie wartościowym materiałem, no to zobaczmy, jak to wszystko już buduje i jak robi te odsetki i buduje dobre imię naszej firmy. I to są te przykładowe punkty aktywacji. Możemy sobie tutaj wymyślać wiele i rozbudowywać to i po prostu tworzyć ten nasz system o wiele lepszy. Wystarczy według mnie, jeśli zaczniemy od tego i mamy to zrobione, to na pewno to dziewięćdziesięciokrotne zwiększenie szans sprzedaży ma szansę zaistnieć. Teraz tak, jak wdrożyć takie punkty aktywacji w firmie ze schodami i nie tylko ze schodami, myślę, że to tyczy się całej branży budowlano-usługowej. Z racji, że mamy przykład o schodach, no to bierzemy schody. Odkryjmy swoje punkty aktywacji i jak zwykle musimy się zastanowić, stanąć trochę z boku, popatrzeć strategicznym okiem na to, co robimy. I to jest niezwykle ważne, abyśmy sprawdza-, sprawdzali i patrzyli, dlaczego pewne rzeczy się u nas dzieją. Dlatego sprawdź, co robili twoi najlepsi klienci, zanim podpisali z tobą umowę na schody. Wypisz te działania, na przykład oglądali galerię zdjęć, pobrali poradnik P D F, czyli te wszystkie rzeczy, które sobie powiedzieliśmy. Znowu zastanówmy się, zapytajmy się na przykład naszego klienta, który podpisał z nami umowę, co ciebie skłoniło, że podpisałeś i wybrałeś właśnie nas. I to są te cenne punkty aktywacji, które odkrywamy i które wtedy możemy dołączyć do pozostałych rozmów sprzedażowych, czy tego całego procesu sprzedażowego, aby właśnie to wszystko ulepszać, zwiększać. Dalej musimy stworzyć materiały aktywujące, czyli te przykładowe materiały, wartościowe materiały, które będą budować naszych klientów. I to może być P D F, to może być film z realizacji, z relacjami schodów, czy krótkimi opiniami klientów, czy prosty dokument z przykładową wyceną schodów bez podawania szczegółowych cen, aby pokazać przykładowy za-, zakres i to, co na przykład możemy zrobić, aby budować świadomość naszego klienta. Ten P D F, tutaj akurat pięć kluczowych błędów przy wyborze schodów, które powinieneś uniknąć. Fajne są edukacyjne filmy, trochę element strachu, żeby pokazać, żeby klient wiedział, na co uważać. Jeśli my o tym powiemy, my o tym wspomnimy, to znowu budujemy w, tutaj w głowie naszego potencjalnego klienta jeszcze większy autorytet i znowu będzie patrzył, aktywował nas lepiej. Zbudujmy prosty system dostarczania takich materiałów, zamieśćmy te materiały na stronie internetowej lub profilach social media i po pobraniu przez klienta automatycznie wyślijmy dodatkowy uzupełniający materiał, na przykład film lub dodatkowy poradnik. Dlatego tak niezwykle kluczowy jest e-mail marketing, który jest tak mocno też zaniedbany i niewykorzystywany przez większość firm. Nadal adres e-mail jest naszą osobistą rzecz, rzeczą, z której każdy korzysta. To nie jest seksowne, to, to nie jest czymś, co, co każdy by chciał mieć i wykorzystywać, ale to po prostu działa i w momencie, kiedy mamy fajną kampanię reklamową i możemy wysłać maila albo całą jakąś kampanię mailową i to nie jest naprzykrzanie się, tylko to jest edukowanie i po prostu informowanie naszego klienta i tworzenie tych punktów ak- aktywacji. Oczywiście każdy z nas sobie znajdzie i powie, jak to wygląda, ale taki e-mail marketing jest kluczowy. Tutaj możemy się posiłkować wieloma narzędziami. Ja mogę polecić MailerLite'a. Jest świetnym narzędziem do tysiąca kontaktów, jest praktycznie darmowe. Możemy tworzyć takie kampanie, możemy tworzyć sekwencje, że jeśli ktoś się zapisze, to wysyłamy na przykład dodatkowe maile i raz tworzenie takiej automatyzacji jest naszym świetnym zasobem, który pracuje dwadzieścia cztery godziny na dobę przez siedem dni w tygodniu i po prostu robi świetną pracę. Jeśli mamy darmowy materiał, który też zepniemy taką sekwencją mailową, to jest niesamowita rzecz. Śledźmy aktywność naszych klientów i to jest krok numer cztery. Zapiszmy, kto pobiera materiały, czyli jeśli mamy tutaj narzędzie do e-mail marketingu, to oczywiście to wszystko nam się zapisuje i budujemy te statystyki, informacje. Jak zwykle informacje i dane są dzisiaj najważniejsze. I potem skontaktujmy się tele-, telefonicznie z osobami, które wykonały minimum dwa trzy działania aktywujące. Dokładnie dajmy czas, dajmy też chwilę, żeby ktoś wszystko sobie zerknął, zobaczył i dopiero wtedy my kontaktujemy się z tymi osobami. I krok piąty, koncentrujmy się na aktywowanych klientach i zaproponujmy klientowi na przykład szybszy termin indywidualnej konsultacji. E, zróbmy na przykład konsultację w jego domu albo gdzieś, e, gdzie ta realizacja ma się odbyć. Dajmy coś ekstra, spróbujmy coś jeszcze tutaj zwiększyć, aby, e, aby po prostu dać kolejny punkt aktywacji i, i stworzyć sobie możliwość tak naprawdę, aby ten punkt aktywacji się pojawił i, i to będzie kolejna ekstra rzecz, której prawdopodobnie twoja konkurencja nie zrobi. I jak na, na końcu, jak zwykle, przykład, aby to, to właśnie wdrożyć i wykorzystać i stworzyć sobie kolejne punkty aktywacji, no to jak możesz się tutaj szybko wyobrazić, co, co chciałbym, aby zrobić, no to właśnie przygotowanie takiego prostego P D F-u i to prosty, to mam na, mam na myśli tutaj minimalistyczny, ale, ale bogaty w treści, żeby to było wartościowe i żeby klient wiedział, co tak naprawdę możesz mu dać i, i dać tą wiedzę wartościową, nie stworzenie czegoś na, na kolanie. I dzisiaj możemy to wszystko stworzyć z A I, tylko musimy porozmawiać i tutaj odwołam się do mojego poprzedniego filmu a propos wykorzystania sztucznej inteligencji w dzisiejszej branży i ten materiał na pewno może Ci pomóc, pomóż i, i dzięki temu możesz stworzyć taki materiał, który będzie i ładnie wyglądał, i dawał wartość. I z A I też można stworzyć dokumenty, które nie będą wyglądać jak A I, a będą dawać olbrzymią wartość, więc polecam. I każdy dzisiaj może coś takiego stworzyć, nie trzeba być tutaj ekspertem, a jeśli coś robisz i zawodowo się tym zajmujesz, to już jesteś ekspertem, tylko może sobie nie zdajesz z tego sprawy, więc do roboty.
I zachęcam stworzenie takiego dokumentu, który będzie cały czas na nas pracował i będzie tworzył ten punkt aktywacji. Wstawmy taki dokument, takie, takie szkolenie, taki lead magnet na naszą stronę, na social media, aby każdy mógł łatwo i, i bezproblemowo pobrać sobie taki dokument i kiedy klient pobierze taki poradnik, automatycznie otrzyma e-mail z krótkim filmem, na przykład zobacz, jak budujemy schody krok po kroku. Możliwe, że mamy jakiś inny film, możliwe, że nie mamy. Może to być kolejny materiał, który będziemy mogli mu wysłać, kiedy on to pobierze. Tutaj kreatywność tylko jest, jest naszym jedynym ogra- ograniczeniem i następnego dnia, kiedy zadzwonimy do klienta z propozycją bezpłatnej konsultacji, to możemy właśnie się odwołać do tych materiałów i prawdopodobnie, uwierzcie mi, albo uwierz mi, że klient przeglądnie te materiały i ja widzę, jak choćby to działa u nas i jak takie małe rzeczy, jeśli ktoś już rzeczywiście wyciągnął rękę albo wsadził nogę do naszego sklepu, to rzeczywiście chce skorzystać z naszych usług, więc warto z tego korzystać. I co? Jaki będzie mieć efekt? Klient aktywował się sam i klient sam będzie chciał u nas kupić i prawdopodobnie będzie niemal gotowy podpisać umowę. I to jest tak prosty system, tak niewiele dzisiaj trzeba. To jest jeden, dwa, trzy dni posiedzenia i zrobienia czegoś takiego, stworzenia, stworzenia tej wiedzy, więc zachęcam, aby stworzyć tych materiałów. Do tego jest sporo, w naszych filmach o tym opowiadam. Tutaj przy okazji zaznaczę, że jeśli potrzebujesz pomocy w stworzeniu takiego prostego systemu albo czegoś bardziej rozbudowanego, na przykład jeszcze z kampanią reklamową, to oczywiście R S F jest dla Ciebie i w opisie do filmu znajduje się link do konsultacji, gdzie możemy porozmawiać i zobaczyć, jak taki system możemy stworzyć u Ciebie. A podsumowując, nasz film, co zrobić natychmiast, aby wykorzystać ten model dziewięćdziesiąt iks, który ma zwiększyć o dziewięćdziesiąt razy naszą sprzedaż. E, czyli e, zapiszmy wszystkie, a w zasadzie zapisz wszystkie działania, które robili twoi najlepsi klienci przed zakupem schodów, stworzenie minimum dwóch, trzech materiałów aktywujących, poradniki, filmy, przykładowe wyceny. Każdy taki darmowy ekstra materiał będzie budował, będzie rozwiewał wątpliwości, obiekcje i będzie po prostu nam się łatwiej sprzedawać nasz produkt. Od razu uruchom, uruchommy prosty system dystrybucji tych materiałów na stronie, na mailu, na naszych social mediach, aby był łatwo znajdowalny link, aby taki materiał był dostępny i regularnie kontaktujmy się telefonicznie z osobami aktywowanymi, które wykonały minimum te dwa działania. Czyli znowu musimy zrobić te tak zwane follow-upy, o których też cały czas powtarzam i które są niezwykle ważne, cholernie zaniedbywane i musimy się przypominać firmom, firmom, naszym klientom. A dlaczego musimy się przypominać? Bo tak robią firmy premium i tak robią firmy, które są skuteczne, które mają wyniki. Ja myślę, że oglądasz ten film, aby aspirować też do tego albo jeszcze bardziej się ulepszać. I mam nadzieję, że jesteś już jeszcze firmą premium, która jeszcze lepiej i jeszcze regularnie chce zdobywać nowych klientów wysokiej jakości. Dzięki za uwagę w tym filmie.
Zapraszam do zostawienia subskrypcji, jeśli uważasz, że ten materiał był dla Ciebie wartościowy. Łapki w górę, łapki w dół, komentarza, wszystkie reakcje bardzo mile widziane. Zaproszę Cię też do naszego niezbędnika sprzedaży, gdzie rozwijamy ten temat jeszcze bardziej. Link do niego znajdziesz w opisie. Aktualnie jest ustawiona promocyjna cena tylko trzydzieści dziewięć złotych, gdzie dostajesz ponad trzy godziny wideo materiałów takich jak ten, jak ten mega wartościowych, plus gotowych szablonów, dokumentów, które pozwolą Ci od razu wykorzystać to w swojej pracy, zmodyfikować pod siebie i dołożyć jeszcze lepszą tą cegiełkę tego profesjonalizmu i docierać do lepszych klientów, mam nadzieję, premium. Dzięki za uwagę. Z tej strony Paweł Soczewski i zapraszam Cię do naszych kolejnych filmów. Hej!